Siemaneczko, z tej strony Maciej, witam Was w czwartek 28 maja, jest koło godziny 20. Dzisiaj znajdujemy się w moim samochodzie, za chwilę Wam pokażę wideo prezentację, wideo sprzedaż mojego auta. Nagrywam ten materiał z tego względu, że otrzymuję bardzo dużo wiadomości i dużo telefonów odnośnie auta, czy mógłbym dostać więcej zdjęć, przybliżyć więcej informacji, dlatego dzisiaj chciałbym taki materiał szybki nagrać odnośnie auta. Wszystko pokazać, powiedzieć tutaj o zaletach, o wadach. Myślę, że materiał spodoba się również moim widzom, także lecimy. Troszkę wieje, mam nadzieję, że nie będzie słychać za mocno wiatru. Obejdziemy auto za pomocą telefonu. Tak to się wszystko plasuje. Może będę szedł powoli, żeby było wszystko widać. Jutro będę prawdopodobnie jechał autem na myjnię. Albo nie, jutro nie, bo jutro niestety chyba też nie mam czasu. Może powiem tutaj kilka informacji odnośnie auta. Jest to Renault Megane z 2009 roku, w sumie końcówka roku. Można by powiedzieć, że auto z 2010. Auto z jednostką benzynową oraz instalacją gazową. Jest to silnik 2.0 turbo, 180 koni. Mi się wydaje, że to jeden z najlepszych silników w obecnych czasach ekologii. Bardzo tani w eksploatacji. Przede wszystkim bardzo żywotny i pozbawiony większych wad fabrycznych. Po prostu jest to stara, sprawdzona jednostka, bardzo wytrzymała konstrukcja. Może teraz Wam pokażę tutaj lakier, czy coś z bliska, jakieś tutaj mankamenty. Jeżeli chodzi o auto, to auto było mierzone czujnikiem, nigdzie nie ma szpachli. Auto moim zdaniem jest w 100% bezwypadkowe. Ja gdy zakupowałem auto, sprawdzałem je w serwisie, sprawdzałem je za pomocą mierników, lakieru. To co mogłem, po prostu sprawdziłem i wydaje mi się, że auto jest moim zdaniem w 100% bezwypadkowe. Przebieg jest oryginalny. Oczywiście ja osobiście mogę pod przebiegiem się podpisać. Jest prowadzona dokumentacja do 2018 roku, w sumie do połowy, czyli niedawno auto przestało być serwisowane w serwisie. No i co, wszystkie dokumenty są do wglądu.
Posiadam je, przekazuję przyszłemu właścicielowi. Zobaczcie sobie, są świeże opony z 2017 roku z ładnym bieżnikiem. Felgi oryginalne Thomasona o wartości kilku tysięcy. Nie są to żadne Chińczyki. No i co, mamy klocki hamulcowe, tarcze, które są w bardzo dobrym stanie. Klocki są praktycznie nowe. Zawieszenie w aucie jest niewybite polskimi drogami. Nie ma żadnych luzów. Auto prowadzi się pewnie. Jest naprawdę zachowane w bardzo dobrym stanie. Tutaj zobaczcie sobie przednie koło, również tarcze, nie widać po nich zużycia. Klocki również są w bardzo dobrym stanie, może coś tutaj zobaczycie. O, widzicie klocki? Także ja nic tutaj nie picuję. Bieżnik znakomity, jeżeli chodzi o opony. No i tyle. Tak zobaczcie, prezentuje się auto jeszcze z przodu. Jeżeli chodzi tutaj o mankamenty, to warto dodać kilka słów o mankamentach, bo wiadomo, nie jest to auto nowe. Jest to auto, które już ma kilkanaście lat, ma swój przebieg i po prostu nie jest to auto idealne. Musicie o tym pamiętać, że nie jest to auto idealne, bo idealne auta są w salonie. Także tutaj chciałbym też powiedzieć o jakichś minusach, o mankamentach, żeby nie było, że coś ukrywam. Także tutaj przedni czujnik, widzicie, przedni czujnik jest troszkę wduszony. Wystarczy go wyciągnąć. Myślę, że koszt nie jest jakiś zbyt duży. Wystarczyłoby ściągnąć zderzak. Ja nie mam czasu tego niestety zrobić. I myślę, że trzeba by było mieć podnośnik i jakieś fachowe narzędzia, żeby ładnie i nieinwazyjnie wyciągnąć ten czujnik, bo tak jak używamy czujników przednich, to ten czujnik czasem świruje z tego względu, że jest właśnie wciśnięty. Także to jest jeden mankament. No a tak to mankamentów tutaj chyba z zewnątrz nie ma. A, pokażę wam teraz bagażnik. I tu będzie drugi mankament z tego względu, że auto nie posiada takiej oryginalnej podłogi, wykładziny. Jest to koszt około 100 zł zakupić taką wykładzinę. Także to będzie mankament numer 2. Tutaj również nie widać, żeby auto było klepane czy tam szpachlowane. Nie widać żadnych napraw blacharskich. A, przypomniał mi się trzeci mankament, czyli pierwszy mankament był wduszony czujnik, który wystarczy wyciągnąć. Drugi mankament to podłoga.
bagażnika, wykładzina, czyli też koszt około 100 zł. A trzeci mankament to są strzelające ograniczniki. Zobaczcie, teraz otwieram drzwi, nie strzela, ale zazwyczaj ograniczniki strzelają i zaczął się też odzywać ogranicznik prawych drzwi. Zobaczymy, czy prawe drzwi będą strzelać. O, słyszycie? Jest taki stukot. Ogranicznik na jedne drzwi kosztuje około 90 zł lub możecie wymienić tulejki tego ogranicznika. Tulejka ogranicznika kosztuje około 20 zł na jedne drzwi, czyli na jedne i drugie drzwi 40 zł lub jeżeli chcemy wymienić cały ogranicznik kompletny, to około 200 zł. Jeżeli komuś to przeszkadza. Mi to nie przeszkadza, dlatego też tego nie robiłem. Zbyteczne pieniądze, jak komuś przeszkadza hałas, to może sobie to wymienić. Także to tyle, jeżeli chodzi o prezentację auta z zewnątrz. Co mogłem, to Wam pokazałem. Może pokażę Wam jeszcze auto spod dołu. Oczywiście tutaj nie ma żadnych wycieków, nie ma tutaj ogniska rdzy, auto nie rdzewieje, auto jest wyposażone w system hands free, czyli mamy kartę, nie musimy używać kluczyków do odpalania auta, do otwierania. Przykładamy po prostu tutaj dłoń, auto nam się automatycznie otwiera. I tak samo z odpalaniem. Wszystko odbywa się super fajnie. Jeśli ktoś będzie zainteresowany, to oczywiście wszystkie funkcje auta wytłumaczę. Auto jest, przypominam, w najbogatszej wersji wyposażeniowej. Nie ma tylko elektrycznych foteli, ale myślę, że da się to przeżyć, te elektryczne fotele. A, pokażę Wam może jeszcze maskę. Otworzę Wam jeszcze maskę. Auto brudne, nieumyte. Jak auto jest umyte, to naprawdę prezentuje się bardzo fajnie i po prostu każdy na nie patrzy. Ciężko nie zwrócić uwagę przechodnia, jeśli się jeździ tym autem. Tak wygląda tutaj auto. Żadnych tutaj wycieków nie widać, jakiegoś tam, wiecie, mega pocenia się. Wiadomo, gdzieś tam pewnie coś jest wilgotne, ale nie ma tutaj powodów do narzekania. Oczywiście, zobaczcie, przebieg był robiony w 2019 roku, wymieniony przeze mnie. Mam dowód zakupu, mam stary rozrząd, dodaję to do auta. Także wszystko jest do wglądu. Tutaj, zobaczcie, Niedawno wymieniałem olej, oczywiście jest to Elf 5W40 900 SXR, czyli to, co leje fabryka i cały czas samochód na tym jeździ. Tak jak mówiłem, auto serwisowane w serwisie, wszystkie dokumenty mam do wglądu, auto opłacone, zarejestrowane. Dobra, zamknąłem maskę, zamknąłem. No i co mógłbym tutaj powiedzieć z zewnątrz? Z zewnątrz to chyba wszystko. Oczywiście są też oryginalne koła, 17, też bardzo ładne, z nowymi oponami zimowymi. A tutaj mamy 19, 235 na 35 na 19. I co może teraz wejdziemy do środka i sobie zobaczycie. Chyba z zewnątrz to wam wszystko pokazałem. Powiedziałem wam mankamenty, czyli no do zrobienia są takie pierdoły. No i są to takie rzeczy, które są dla takich bardziej pedantów, bo mi to osobiście takie mankamenty nie przeszkadzają. Dobra, teraz idziemy dalej. Tak prezentuje się auto w środku. No nie jest tutaj, zobaczcie, za czysto, bo jeszcze nie zdążyłem auta wyczyścić. Zobaczcie, ale skóra prezentuje się w bardzo dobrym stanie. Przypominam, ma te auto 250 tysięcy przebiegu i ma te auto już 17 lat. Zobaczcie, tutaj w ogóle nie widać zużycia. Skóra jest, myślę, że skóra jest w wzorowym stanie. Wystarczy ją nabalsamować, nakremować, po prostu zakonserwować. Dawno tego nie robiłem. Oczywiście może jakieś tam środki dodam do auta w prezencie dla zdecydowanego kupca, jakieś tam akcesoria do czyszczenia. Także zobaczcie, pod sufitka wszystko ładnie czysto. I zobaczcie, po fotelach nie widać zużycia. Tutaj mamy przedni fotel i patrzcie to. Fotel prezentuje się moim zdaniem bardzo dobrze. Jak na ten przebieg, to wydaje mi się, że jest po prostu petarda. Zobaczcie, nie ma żadnych przetarć, nie ma żadnych pęknięć. Skóra jest po prostu w bardzo dobrym stanie. Oczywiście podgrzewane fotele, jak możecie zauważyć. I też będę miał chwilę wolnego czasu, to oczywiście skórę zakonserwuję, zabezpieczę i będzie się jeszcze bardziej świecić. Powiem Wam szczerze, że tutaj skóra nie jest zbyt dobrej jakości, ale BM-ki po 200 tysiącach potrafią mieć poprzecierane fotele, a w BMW jest 100 razy lepszej jakości skóra, a tutaj tylko Renault, tylko taka skóra średniej jakości i zobaczcie, tutaj w ogóle nie widać zużycia. Tutaj macie fotel pasażera, również w bardzo fajnym stanie.
Wentylowany, podgrzewany. Tutaj zaraz może usiądziemy do auta. Jeszcze Wam tutaj pokażę drzwi. No, muszę poczyścić auto w weekend i będzie petarda, będzie laleczka. Tak się prezentuje deska rozdzielcza. Zobaczcie, bardzo ładna imitacja takiego siwego drewna. Bardzo fajnie to wygląda. I to w środku full opcja, dwustrefowa klimatyzacja, radio, które nawet daje radę, powiem Wam szczerze. Mamy tutaj Bluetooth, mamy nawigację, wykupowałem świeże mapy, mam dowód zakupu na mapy, mam nawet aktualizacje te najnowsze. Także wszystko jest oryginalne z TomToma, nawigacja działa, prowadzi, są tu też różne funkcje, ale to myślę, że nie będę na ten temat dzisiaj mówił. Mamy tutaj lusterko fotochromatyczne. Wiele tutaj mogę zapomnieć powiedzieć, ale to macie napisane w opisie, co tutaj się znajduje w tym aucie. Po prostu jest tu full opcja. Zobaczcie jeszcze kierownica i ta deska rozdzielcza. Czy byście powiedzieli, że tak wygląda auto, które ma 250 tysięcy? Jakbym wam pokazał auta, które mają prawie 300 tysięcy, jak wyglądają, to byście się za głowę złapali. A zobaczcie, to auto naprawdę wygląda jak nowe. Jak auto, które ma 100 tysięcy. Wiem, że cały czas się powtarzam, ale ja sam jestem mega, mega, mega zadziwiony, mega, mega zadowolony z tego, w jak fajnym stanie udało mi się kupić auto. <clears throat> Zobaczcie, tutaj macie też różne informacje, rozbudowany komputer. Tutaj się pali właśnie zielona kontrolka od tempomatu. Jest też ogranicznik. No auto ma pełno, pełno bajerów. Tutaj macie kartę, której nie musicie w sumie wsadzać. Tutaj macie AUX, schowek elektryczny, ręczny, bardzo fajna funkcja z tego względu, że działa również na wzniesieniach, także dla kobiet szczególnie pomaga to przy ruszaniu na wzniesieniach. I co, jak widzieliście, auto mega prezentuje się. Auto jest mega zadziorne, ma sportowy charakter. W sumie zobaczcie, no ciężko nie zwrócić uwagi na te auto na ulicy. A jeszcze wam tutaj pokażę dokumenty. Dokumenty, dokumenty, dokumenty. Także zobaczcie, tutaj macie różne książki serwisowe.
Pierdoły, nie pierdoły, naprawdę jest tego wszystko, jest pełna dokumentacja. Tutaj macie dowód rejestracyjny, możecie sobie sprawdzić VIN, możecie sprawdzić sobie historię auta. Nie mam nic do ukrycia naprawdę, także tutaj macie wszystkie dane odnośnie auta. Jeżeli chodzi o instalację gazową, to zobaczcie, jest wbita w dowód. Instalacja wbita w dowód, także wszystko legalnie, wszystko opłacone. Tylko wsiadać i jeździć. A jeżeli chodzi o taki czwarty mankament, to klimatyzacja coraz gorzej chłodzi, także trzeba by nabić klimatyzację. I to będzie wszystko z mankamentów. Jak dam radę, to nabiję klimatyzację, bo będę nabijał klimatyzację w ciągniku, w New Hollandzie. Także jak będę nabijał w ciągniku, to od razu będę nabijał klimatyzację w aucie. No chyba że ktoś kupi szybciej auto, to będzie sobie mógł sam zrobić klimatyzację i będzie wiedział, że klimatyzacja zrobiona i nie będzie musiał oczekiwać ode mnie jakiegoś tam dowodu na to. Dobra, ja się przełączam na przednią kamerkę. Myślę, że wszystko, co mogłem, to powiedziałem. Wszystko, co się dało, to pokazałem. Mogliście zobaczyć auto z zewnątrz, mogliście zobaczyć auto w środku. Zobaczyliście też pod maską, w bagażniku i naprawdę auto polecam. I tutaj chciałbym dodać, co jest powodem sprzedaży. Powodem sprzedaży jest głównie to, że chcę kupić Megane RS. Bardzo zakochałem się w tym modelu. Chcę więcej i szukam Megane w wersji RS 260, 250 koni lub 265. Dla zdecydowanego kupca mam nagrodę, bo kto się zdecyduje kupić ode mnie auto, ten będzie miał możliwość przejażdżki najnowszym Megane RS Trophy czwartej generacji, auto 300 konne. Tutaj możecie zobaczyć, jak te auto jeździ. Także dla zdecydowanego kupca taka niespodzianka ode mnie, do umówienia się ze mną, także myślę, że to będzie jakaś tam frajda i niezapomniane przeżycie. Jeżeli chodzi tutaj o jakiś tam piąty mankament, to minusem może być to i dużo osób może być zniechęconym przez to, że auto jest w wersji coupé. Nie mamy tu 5 drzwi, tylko 3 drzwi. Dlatego musimy tutaj, żeby wpuścić pasażerów na tył, musimy odjechać przednim fotelem. I tu jest fajne jest to, że tego fotela nie trzeba po prostu przechylać, tylko Za pociągnięciem po prostu jednej tej dźwigni auto nie dość, że się pochyla, to jeszcze odjeżdża do przodu, także wsiadanie do tyłu jest bardzo komfortowe. I myślę, że to nie jest jakieś tam skomplikowane. Ja tym autem byłem z Kamilem i z dziewczynami na jesień w Zakopanym i mieliśmy cały bagażnik. Może tu wam pokażę zdjęcia z tego Zakopanego. Mieliśmy cały bagażnik toreb. Myślę, że tam chyba weszło 6 takich dużych toreb, naprawdę dużych i zmieściły się do bagażnika. Auto ma naprawdę bardzo duży bagażnik, jeśli kogoś by to interesowało. I my w czwórkę mogliśmy sobie przez tydzień komfortowo podróżować tym autem, także auto nie jest wcale takie małe i da się po prostu nim podróżować w trasie i jest naprawdę komfortowe, także myślę, że pasażerowie nie powinni narzekać, dziewczyna czy żona. Także myślę, że auto jest naprawdę w bardzo, bardzo fajnym stanie. Ma ponadczasowy wygląd, po prostu kusi przechodniów, ludzie się patrzą, podziwiają, szczególnie na tych felgach, które mam założone, to naprawdę auto prezentuje się jak petarda. No i co? Wszystko powiedziałem, także zdecydowany kupiec ma ze mną przejażdżkę najnowszym Megane RS. Możemy też nagrać filmik z tego, także pojawi się kiedyś tam na YouTube. I co? To by było tyle. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie auta, to możecie do mnie napisać lub zadzwonić. Ale wam powiem szczerze, że już chyba wszystko powiedziałem, co mogłem. Wszystko mogliście zobaczyć, także nie chciałbym, bo naprawdę mam naprawdę tyle telefonów odnośnie auta, dlatego zdecydowałem się nagrać ten materiał. Dużo osób dzwoni z Podkarpacia, ze Śląska. No i co, myślę, że jesteście zadowoleni, bo mogliście wszystko zobaczyć na temat auta i możecie śmiało wsiadać w pociąg czy w drugie auto, przyjechać do mnie po te auto 700 km. Auto sprawne, zobaczcie. Wszystko działa, instalacja gazowa też bardzo, bardzo fajnej firmy, nic tutaj na temat jej nie powiedziałem, ale jest to najlepsza instalacja, jaka jest możliwa do tego auta, czyli instalacja nie za jakieś tam 1000 czy 2000 zł, tylko jest to instalacja za prawie 5000 zł, która sama sobie tam działa, po prostu nawet nie wiecie, kiedy auto się przełącza na ten gaz, także nie ma tu żadnych szarpnięć, jest to po prostu w pełni profesjonalna instalacja gazowa, która nie ingeruje, czy tam nie ma złego wpływu na silnik. A i zapomniałem powiedzieć, że też był serwis instalacji wykonany, mam też fakturę, było wszystko robione w siedzibie Prince'a, Koło Słupska, także na sam przegląd jechałem prawie 200 km, czy nawet przeszło, także na auto pieniądze nie były żałowane. I tyle, no co ja mam tu wam tutaj ściemniać, wszystko możecie sami sobie zobaczyć, a i nie ma też problemu, jeżeli chodzi tutaj o oględziny. Możecie przyjeżdżać z mechanikami, z blacharzami, możecie sprawdzić stan lakieru, możemy jechać na stację diagnostyczną, nie mam nic do ukrycia. Jeżeli masz jakiś profesjonalny komputer, to możemy tutaj nawet podpiąć do samochodu, możesz sobie tam sprawdzić, czy auto ma jakieś błędy, czy tam parametry. Jeśli tego potrzebujesz, jeśli się na tym znasz, to ja tego nie zabraniam, także tutaj jest wolna ręka, każdy sobie może na spokojnie auto sprawdzić. I tyle, i tyle. Ja się już będę z wami żegnał, mam nadzieję, że wszystko powiedziałem. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, na razie, cześć, pozdrawiam.